Witajcie w kolejnym odcinku Między ścianą a kanapą. Dzisiejszy zestaw to propozycja sześciu ćwiczeń wykonywanych po sobie w formie obwodu stacyjnego z wykorzystaniem masy własnego ciała. Pamiętajcie, aby odpowiednio przygotować się do wysiłku, rozgrzać się wcześniej, żeby potem mieć większą frajdę i efekty naszego ćwiczenia. Ja już jestem po rozgrzewce, dlatego przejdę do pokazu i omówienia pierwszego ćwiczenia. Będą to przysiady z wyskokiem i obrotem o sto osiemdziesiąt stopni. Przysiad był już omawiany wielokrotnie w poprzednich odcinkach, czyli wykonujemy go na całych stopach, pilnujemy, aby kolana zostały w linii stóp, plecy były proste. Możemy sobie ułatwić zadanie, stabilizując pozycję unoszeniem rąk przed siebie. Schodzimy mniej więcej do kąta prostego, czyli robię przysiad, odbijam się i ląduję obrócony z drugiej strony. Wykonujemy dwadzieścia takich skoków z przysiadami. Dwa kolejne ćwiczenia będą wykonywane w klęku. Pierwsze z nich, przyjmujemy pozycję wyjściową, kolana dosyć szeroko, stopy na ziemi stabilnie, skierowane lekko do środka. I teraz kładę ręce splecione na klatce. W tej pozycji odchylam się maksymalnie w tył. Idealnie byłoby, gdyby dotknęło się głową podłogi i wróciło do pozycji stojącej. Ja niestety nie dam rady w ten sposób. Natomiast, aby sobie ułatwić zadanie, patrzymy daleko za siebie, czyli z tej pozycji odchylam i wracam do pozycji pionowej. Staramy się robić to w rytmie takim, żeby utrzymać stabilną pozycję. Nie jest to ćwiczenie na szybkość. Staramy się dopinać dokładnie mięśnie i nie przewrócić. Drugie ćwiczenie, również w klęku, tym razem potrzebujemy zaczepić stopy. Możemy oczywiście poprosić kogoś z domowników, aby przytrzymał nam nogi z tyłu, tak żebyśmy mieli stopy przyklejone do podłogi. Kolana na troszeczkę szerzej niż biodra. Spinamy brzuch, pośladki i lecimy w przód, ale w sposób kontrolowany. To znaczy, że nie teraz biodra zostaną, a ja polecę, czyli na spiętym ciele próbuję utrzymać maksymalnie długo pochylenie. Jak już wyląduję, odbijam się dynamicznie, wracam do pozycji pionowej. Czyli trzymam, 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 hop.
i wracam do góry. Jeszcze. Do końca kontrolowany ruch. Jedno i drugie ćwiczenie, dwadzieścia powtórzeń w serii. Dwa kolejne ćwiczenia wykonamy w podporze. Podpór taki jak do pompki, tyle że stopy troszeczkę szerzej, tak żebyśmy mieli stabilniejszą pozycję. Ustawiamy pozycję wyjściową, czyli dłonie troszeczkę szerzej niż ramiona, stopy też szerzej, spięty brzuch, łokcie zrotowane do środka, stabilna pozycja. I teraz wykonuję ruch dłonią do ramienia na krzyż z jednej, na krzyż z drugiej, dłonią do stopy na krzyż jednej, dłonią do stopy na krzyż drugiej. Cały czas mam stabilną pozycję ciała, czyli nie mogę doprowadzić do sytuacji, że zacznę się chwiać. Yy, zarówno w dotykaniu ramion, tutaj szczególnie trzeba unikać takiej sytuacji, kiedy będę ułatwiał sobie zadanie, odchylał i biodra, i ramiona do boku. Cały czas jesteśmy równolegle, czyli staramy się minimalizować bujnięcie. Ważne też, żeby po dotknięciu stopy nie szukać od razu drugiej, tylko dotykam stopy i stabilizuję pozycję. Nie może być tak, że dotknę, jeszcze nie odstawiłem, a już zaczynam chwiać się na drugą stronę. Pokażę to ćwiczenie jeszcze raz w pełnej krasie. Spięta pozycja wyjściowa gotowa. Jedno ramię, drugie ramię, jedna stopa stabilnie, druga stopa stabilnie. I odwracamy. Jedna, druga, jedna, druga. Znów raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, stabilnie, cztery, stabilnie. trzydzieści takich powtórzeń. Czyli łącznie liczymy każdy ruch jako jedno, aby wyszło nam na koniec trzydzieści. Drugie ćwiczenie to połączenie deski, taka wariacja na temat deski z podskokami. Pozycja wyjściowa jest taka sama jak przed chwilą, czyli jak do pompki. Stopy troszeczkę szerzej. I teraz wykonuję podskok szeroko wąsko, przechodzę do podporu na przedramionach. Podskok szeroko wąsko, podnoszę pozycję. Szeroko wąsko, obniżam. Szeroko wąsko, podnoszę.
Cała trudność polega na tym, aby utrzymać stabilną pozycję, czyli nie falować biodrami, spiąć mocno brzuch, starać się utrzymać łokcie pod ramieniem, czyli jak przedramię leży, to tak, żeby łokieć lądował pod ramieniem w podporze do deski i zrobić to w miarę dynamicznie. Pokazuję całość jeszcze raz. Jest. Wykonujemy dwadzieścia powtórzeń takiego przejścia z podporu wysokiego do niskiego z podskokami. Ostatnie ćwiczenie w dniu dzisiejszym to połączenie dwóch ćwiczeń, brzuszków i pompek. Pokazuję, o co tu chodzi. Pozycja wyjściowa to leżenie na plecach, ręce nad sobą, wykonuję dotknięcie dłoni i stóp nad sobą, przetaczam się szybko w bok, podnoszę pozycję, wracam, ląduję, hop, przetaczam, podnoszę. Hop. Teraz jak to liczymy? Każde powtórzenie to jest jeden brzuszek, jedna pompka. Czyli mamy coś takiego. Proste ręce, proste nogi. Nie uginam nóg w kolanach, tylko prowadzę prosto. Dotykam, przechodzę i mamy raz, dwa, trzy i tak dalej do dwudziestu. Pamiętajcie, że wykonując pompkę, czyli podnosząc pozycję z leżenia na brzuchu, spinamy brzuch, mamy taką samą pozycję jak w klasycznej pompce. Nie możemy zachwiać równowagi, no i pozwolić na to, żeby robiła się fala. Mam nadzieję, że ćwiczenia przypadły Wam do gustu. Postarajcie się wykonać trzy do pięciu obwodów całego zestawu. Po wykonaniu wszystkiego porozciągajcie się chwilę, zjedzcie pożywny posiłek i czekam na Was w kolejnym odcinku. Dziękuję i zapraszam.